Cześć, witajcie na moim kanale Maja Ciesielska MG. Dzisiaj jest 3 grudnia i trzeci dzień w moim kalendarzu adwentowym. No, jestem ciekawa, czy będzie coś pod tą trójką, bo ostatnio niestety nie było. Więc jak ktoś nie widział, to może sobie zobaczyć w moim filmiku na drugi dzień. Ale mam nadzieję, że dzisiaj będzie. Jestem bardzo <laughs> ciekawa, bo tak się trochę zasmuciłam tym, że nie było, bo tak się zdziwiłam. No ale dobrze, zanim zobaczymy wszystko, czy jest ta czekoladka, to mam przygotowane dla Was takie ciekawostki, czyli jak w 8 krajach wymawia się imię świętego Mikołaja. No, u nas święty Mikołaj, no to wiadomo. No ale tutaj mam jeszcze 8 krajów, więc mogę zaczynać. No to pierwszy kraj, Hawaje. <laughs> I to jest tak. Kanakaloke. Kanakaloke. Dobrze, w ogóle niepodobnie. <laughs> Hiszpania, Papa Noel. Noel. Dziwne trochę, no ale dobra. <laughs> Chiny. Dunczelaoren. Dunczelaoren albo Danczelaoren. Za bardzo nie wiem, nie umiem tego wymówić, ale coś takiego bardzo długie. Jak wpisywałam w tłumaczu to na polski, to Dunczelaoren to jest Dunczelaoren. <laughs> Więc nie było już nic, że to jest Święty Mikołaj. No ale dobrze. Bułgaria, Diado Koleda. Dania, Julemanden. Trochę myślałam, że źle wymówię, no ale dobra. <laughs> Grecja, Agios Vasilis i Czechy, Swaty Mikulas i Francja, Le Petit Jezus. Le Petit Jezus. <laughs> Le Petit Jezus. No i to jest 8 krajów. Może jeszcze w innych dniach powiem jeszcze jakieś inne kraje, więc jeszcze zobaczymy, bo tam mam jeszcze dużo krajów, więc ja też jestem bardzo ciekawa, więc może wykorzystam to. No dobrze. No to teraz możemy przejść już do kalendarza adwentowego, czyli będę jadła trzecią czekoladkę albo nie będę jadła. <laughs> No, nie.
Okej, ja już mam mój kalendarz adwentowy i no teraz tutaj numerek 3 to jest tutaj. No i teraz będę otwierać ten numerek, ale trochę się boję, bo nie wiem, czy będzie. Czy tylko w dwójce nie było czekoladki, czy może gdzieś jeszcze. No dobrze, no to patrzę. Jest? Nie mówcie, że nie ma. <laughs> Proszę was. Jest pewnie. Jest. Okej, czekajcie. No dobrze. Mogę to już chyba postawić. No to teraz mamy taki cukierek, jakiś taki księżyc, jakiś taki okrągły cukierek, no zwykły, jakiś taki chyba. Zobaczcie. No, zaraz będę go jadła. Mogę Wam jeszcze tutaj pokazać, że on jest o tutaj taki biały. No tutaj chyba będzie gorzej widać, bo tu mniejszy obrazek. No ale dobra, no to mogę sobie już jeść. Ale to małe jest. No ale dobra. <laughs> Dobra. Bardzo dobre. No macie, jeszcze Wam tak pokażę może. Okej. No dobrze. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. No dobra, no to jeśli Wam się chociaż trochę podobało, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, dawajcie łapki w górę, jeśli Wam się podobało, a jeśli Wam się nie podobało, to łapki w dół. Ale mam nadzieję, że jednak Wam się podobało i dacie mi łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku.